Siema, siema widzowie. Oto filmik z po prostu cast PvP. Będziemy sobie się bili. Wyjdziemy na pewno za linię, potepamy się trochę. Dobra, o, tutaj widzę kogoś. Hej, hej. O, on ma 10 tych. Dobra. To, o, teraz. Wow, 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 wow. Shit. O ty. Pacanie. Ajajaj. No, on ma elytrę? Blie. Mm. Ha, dobra, dobra, po prostu stracę już łaskawieńca i tyle. Już nie ma sensu uciekać. Dobra. Ecek. Możemy zrobić konkurs o te dwa łaskawieńce. Albo można zrobić konkurs o kostium przeciwzakażeniowy na czas 14 dni. Jeśli pod tym filmikiem będzie 5 łapek w górę i dodacie mnie na Discordzie, wpiszę wasze niki w koło fortuny i wylosujemy, kto wygra to. Nick do Discord, nick, jakby mój nick Discordowy będzie w opisie, więc na ten kostiumik będzie właśnie konkurs. No, to wychodzimy. Albo może się tepniemy do kogoś? W sumie można by było się tepnąć. Tylko ja mam perełek mało. Dobra, tepamy się. Do kogo by się tu tepnąć? O, magik, magic. Dobra. Tepamy się. Zjem sobie koksika. Na szczęście. Dobra. Okej. Dobra, oni nie wiedzą ile... A, dobra. Zbaguję się? Ajajaj. No już. Ja. No co jest? Kurczę, nie mam perełek już. Ajajajajaj. Perełki za monety śmierci można, pamiętam. Ecek, tu mam dużo tych monetek. Wezmę. O tak. Ecek.
Dobra. Przydatne. Gdzie jest ten gość od przydatnych? Gdzie ten typo jest? Tu go nie ma. O, tu jest. Dobra, sobie perełki kupimy u niego. Nie wiem, czy tyle starczy. Najwyżej się dokupi potem. Okej. No i <clears throat> co? O nie, ten, no, to tam. Ja zaraz będę musiał robić taktykę totemu. To itemki. Slim Celery. TPA. Slim Celery. Dobra. <clears throat> Tepniemy się. Uwaga, czy przyjmie? Dobra. Dobra. Nie mam siekierki. No co jest? Ej, co? Co jest? Ej, ja się kręcę. Ajajaj, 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 ajajaj. Muszę, o tak sobie zrobię. O, no. O, no to TPA. TPA, gamerek, gamerek. Koksik. Dobra. Dobra, tepa mnie. Dobra, czekamy, aż tepnie. Czekaj, też do Magika? Nie. No to, a nie, do Magika to ja się już tepałem. Dropped by Simonek. On ma małe elo, więc może nie być taki dobry. Może trapa chociaż nie ma dobrego takiego. Okej, Nemos.
Okej. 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 No i okej, tu sobie uciekniemy. Tu mi się coś... O nie! O nine! Dobra. Ej, nie tepa mnie! Dobra, no i... Dobra, kratka. Co mi padło? Aż ty! No i set, no aha. To wszystko jasne. Dobra, mi prawie cały set padł. O, znaczy, no cały set padł. Ajajaj. Ten sobie użyję. Dobra. Użyłeś kostiumu. No i dobra. Kostium wygaśnie 23, ale to nie ten. To ten, o, to ten sobie położymy tutaj, ten do konkursu. Sobie włożymy o tu. No i dobra. Zrobię inaczej. Ten totem inaczej zdobędę. Co to? To ja cię też zainfekuję. Czekaj, kupię. A, ja już nie mogę. Dobra. Jak to była? Kit? Co to jest? Aha. Dobra. No i tutaj tak jest. Można sobie farmić fajnie. Hop, okej. Okej, okej. Tutaj wszystko można wywalić. Boss. 16, 18. O, no to może jeszcze w tym odcinku pójdziemy sobie na bossa. Teraz się jeszcze do kogoś tepniemy. Magic. A ja już do niego się tepałem. To ten był. Dobra.
No. Dobra, zaakceptuję. No i tu. Typu. O, ja chcę pogłaskać kota. S, O, dobra. No i git. Ja chcę pogłaskać kota. Sobie kota pogłaskamy. Jeśli nie będzie to trap oczywiście, bo najprawdopodobniej tak będzie. Więc czekamy. Dobra, albo do Pyzio? Pyzio. Pyzio, dobra, Pyzio. Pyzio 116. Złote jabłuszko. Tutaj mam całego. Dobra. Już do Simonka się nie tepam. <laughs> Okej. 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 No i git, no i uciekłem sobie. Ojej, oj. Okej. Dobra, już sobie uciekliśmy. Dobra. Okej, no i git. Uciekliśmy. Zaraz pójdziemy. A już możemy spawna iść. Dobra. Zaraz się jeszcze do kogoś tepniemy. Ale najpierw Reaper all. Dobra. O! Kółko i krzyżyk. Ja bym mógł w sumie zagrać w kółko i krzyżyk o nielotę. MSG. Do kogo to pisać? Podłoga nieżywy. Mogę zagrać o nielotkę. Dobra. Tylko czy się zgodzi? O nielota. Napiszę.
Czekamy, czekamy. A... No to nie, no to nie. Jako kostiumy i hajs to nie. Bo ja mam ten kostium, ale właśnie do giveawaya, więc nie. Nie, nie, nie. Dobra, kogo? Domis Bomis. Nie, do Misa. Bomisa nie. C O. Ja chcę do tego się tepnąć. Bo ja chcę kota pogłaskać. Albo do Mr. Fabixa w sumie. TPA Miss Fabi. Co tak pisało? Jak ja miałem nick? A, MR Fabix 1. Dobra. <clears throat> Wy jak chcecie na tym serwerze zagrać, to IP macie. O, tepa, tepa. castpvp.pl. Okej. Okej. Na pewno zrobimy. Okej. O, no i tu mamy już słabo. Dobra. Nie mam pereł. Będzie trzeba obsydianu dokupić. Okej. O, a, no ja jeszcze mam perełki. Nie wiedziałem. Pozdro. Pozdro, Patryk.
Patryk Rozgwiazda. PRO. Coś tu było? To będzie obsydian. Dobra, spawn. Skąd się brał obsydian tu? Już dawno nie grałem. Dobra, co jest? Spawn. Zrobimy sobie jeszcze jednego, dwa tepeki i zakończymy na dziś. Może jutro coś wleci. A może z bossa jutro odcinek wleci. Nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. Dobra. Może tu tego przydatnego typu. O, tak, jest. 1, 2, 3, 4, 5. Dobra, ja chcę 5 staków. Kosz. Oto, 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 oto. Dobra, obsydianik. Coś jeszcze potrzebuję? Siłkę nie, bo mam siłkę 2. Dobra, to można się do X Nikosa, TPA X, X podol X Nikos. Do Nikosia tepamy. Może tepnie nas. Uwaga. Do podłoga E, podłoga, podłoga R. Jak nie znaleziono. A podłoga, podłoga, podłoga R. Dobra, o, tepa ktoś. Aha, bedrockowa kratka. Okej. Zabiłem? O, nie git. Nie git, zabity. Typo. To był jeden z łatwiejszych tych. O. Typo. Dobra. Nie, ja nie mogę, ja nie wytrzymam z takimi ludźmi. Albo... Dobra. Coś to. Tutaj będzie do schowania się. Jeszcze raz się tepnie, czy nie? Typek. Chłop nie wiedział, co się dzieje w ogóle. Nie tepnie się? Dobra, to idę. Spał.
Spawn, dobra. Jeszcze tepniemy się do jednej osóbki i zakończymy. O, TPA Hyzio MC. Dobra. Tepam się, tepam. Ciekawe, czy zaakceptuję. TPA Skalek. Dobra, dobra. Tepaj, tepaj. O, tepa. Dobra, chłop. Ale faktycznie jeden na jeden. A nie, trapik. O, buty mu walnęły. Co jest? Zabiłem go. Miał łaskawieńca. Kurczę. Dobra, to w ramach takiego. Tego to. Co to? Co jest? Dobra, jednak już sobie skończymy. No. I to tyle na dziś. Bye!